Cześć wszystkim, dzisiaj będziemy grać, znaczy rozwiązać quizy na stronie SameQuizy i pierwszy jest Memory Challenge Harry Potter. Harry Potter. To będzie Harry Potter, tak. Ron Weasley. To będzie Ron. Hermiona Granger. To musi być. Nie? Aha, ta. Ginny Weasley. Aha, wiem, która, dobra. To będzie ta, co Ginny. Luna Lovegood. A tego to jeszcze nie było. Seamus Finnigan. A ten Dean Thomas to też jeszcze nie było w tej części, którą gram. Neville Longbottom. <clears throat> Neville to będzie... Kurczę, nie wiem, co to Neville'a. Lavender Brown. Cho Chang to będzie ona. Cedric Diggory. <clears throat> Percy Weasley to będzie on. Fred George Weasley. Lee Jordan. Angelina Johnson. Nie, to Draco, to jest Draco. Blaise Zabini. Co? Pan Parkinson. To Vincent Crabbe. Gregory Goyle. I mój wynik to 70%. Brawo, udało Ci się osiągnąć bardzo dobry wynik. Znasz większość część postaci z Harry'ego Pottera, choć w niektórych przypadkach zdarzyły Ci się pomyłki. Pochwal się wynikiem w komentarzu. Następna część? O, dorośli serii Harry Potter. Już, przepraszam za to, co tutaj mi się pokazuje. Serio, nie, no cóż. Peter Pettigrew. Remus Lupin. Remus. Lily Potter. Aż. Severus Snape. To będzie Snape. Albus Dumbledore. To będzie ten. Minerva McGonagall. Tak. Rubeus Hagrid to będzie ten. Sobie co?
Quirrell Quirrell. Dolores Umbridge. Czy to jest chłop czy dziewczyna? Więc... Aha, Lord Voldemort to to będzie. Narcyza Malfoy to będzie on. Nie, to to będzie on. Lucius Malfoy to to będzie. Arthur Weasley. Molly Weasley to będzie ona. Vernon Dursley i Petunia Dursley to będzie ona. Twój wynik to 82%. Gratulacje. Udało Ci się osiągnąć najwyższy wynik. Świetnie, znasz dorosłe postaci z Harry'ego Pottera i rozpoznanie ich pod postacią memorii było dla Ciebie bardzo łatwe. Koniecznie pochwal się wynikiem w komentarzu. Dobrze, więc przechodzimy do następnego quizu. To czy tamto, edycja Harry Potter. Który mecz Quidditcha? W kamieniu filozoficznym więźniu Azkabanu. W kamieniu filozoficznym. Który profesor? Severus Snape. Który opiekun? Hagrid. Która śmierć większą stratą? Albus. Który uczeń Slytherinu? Draco Malfoy będzie lepszy. Która dziewczyna Harry'ego Pottera? Który przyjaciel Harry'ego Pottera? Hermiona Granger. <laughs> Co wolisz? Czekoladowe żaby, fasolki, wszystkie. Czekoladowe żaby. I tyle. Okej. Kolorowe skojarzenia. Z czym kojarzy się kolor czerwony? Z Gryffindorem, z Gryffindorem. Z czym kojarzy się kolor pomarańczowy? Z Weasleyami. Z czym kojarzy się kolor żółty? Ze złotym zniczem. Z czym kojarzy się kolor zielony? Ze Slytherinem. Niebieski. Z Fordem Anglią pana Weasleya. Z czym kojarzy ci się kolor fioletowy? Ławkami. Czym kojarzy ci się kolor różowy? Z ławkami. Z czym kojarzy ci się kolor biały? Z Hedwigą.
<laughs> Z czym kojarzy ci się kolor brązowy? Z Hagridem. Z czym kojarzy ci się kolor czarny? Przepraszam za te powiadomienia z Discorda, nie chcę się ich męczyć, żeby je wyłączyć. Tak. O, Harry Potter nietypowe poglądy może być fajnym quizem. Czy Snape jest twoim ulubionym bohaterem? Nie. Czy lubisz książki od filmów? Nie. Dobrze. Tak. Czy ginie to ciebie? Nie. Tak. Czy uważasz, że Czary Ognia to najgorszy film serii? Nie. Czy odczuwasz sympatię do Umbridge? Tak. Czy twoją ulubioną kreaturą jest troll? Nie. Czy od początku lubiłeś Skradka? Tak, Skradek jest spoko. Czy uważasz, że mecz powinien być? Tak, Quidditch jest spoko. Następna część, wow. Nie, jeszcze nie, ale będę czytać. Czy... Tak. Tak. Myślę, że tak. Tak. Chciałam być szukającym w Quidditchu. Czy przerażają cię dementorzy? Trochę. Ale dodamy, że nie. Tak. Najwyżej bym umarła, trudno. Czy oglądałeś każdy film Quidditcha? Nie, na razie nie. Kogo wolisz, Freda? W sumie żadnego, więc damy sobie na pierwszego lepszego, czyli Freda. No i tyle. Zagramy sobie teraz w krzyżówkę Harry Potter, w sensie, Boże, zagramy też. Rozpocznij quiz. Nie wiem. Dobra. Aż kurczę. Harry Potter. Szukaj. Dobra.
Harry Potter w liczbach, zobaczmy. Dobrze. 8? Nie, 7. A ile powstało filmów? 7. 8. Ile postaci wystąpiło w całej historii? Nie. Ile trwają łącznie wszystkie filmy? O Boże. Jest tam. Ile jest rozdziałów? Ile stron mają wszystkie książki? Ile słów jest w książkach? A nie typowe pytania. Sorry, nie mogę tego pominąć.
Oh no!
Możemy to pominąć. Dobra. <clears throat> Nie możemy. To sobie też pominiemy. Kiepsko. No skąd ja to? No skąd? Dobra. Kreator shipów. O, to jest dobre. Pierwsza postać do shipu. Dobra. Argus Filch, to właśnie tę postać powinien shipować. Teraz drapie jego partnera. Druga postać do shipu. O nie, Neville Longbottom. To właśnie ta postać powinien shipować z pierwszą wrzuconą postacią. Pod się ship napisz w komentarzu. Wyszło na gejów. Dobra. Co wolisz? Imprezę. Z dormitorium. Jaką broń wolisz? Magiczną różdżkę. Dark Water. Hedwiga. Który środek transportu wolisz? Nie. Miotła. Którą postać wolisz? Harry Potter oczywiście. Którego mistrza nauczyciela wolisz? Dumbledore. Którą uniwersum wolisz? Harry Potter. Elwina. Którą dziewczynę wolisz? Rey. Kogo wybierasz na przyjaciela? Rona Weasley. I tyle. Okej. Kto kogo zabił? Harry Potter. To nie, bo tego to ja nie wiem. I to takie... Zostajesz czy odpadasz? O! To będzie dobre, Harry Potter. Wstaję. Odpadasz jeśli Harry Potter jest twoim. Odpadam. Więc sobie damy teraz spróbuj ponownie. I teraz sobie zobaczymy, co dalej. <clears throat> Bardziej się zostaje. Nie szybuję ich. Zostaje. Boże. Zostaje.
To shipuję, ale tam zostaje, bo chciałabym zobaczyć, co jest dalej. Odpalam, ale dobra, ja wam zostaje. O, ja bym chciała taką apkę mieć na telefonie, ale no one są płatne, więc no. Wow. To jest fajne. <laughs> To jest śmieszne. To jest w Challenge Labie? Hmm? Dobra. To jest kolejne. Nie znam, chociaż w sumie można spróbować. Quiz. O, ty, T, to wiem. Ron, Fred, George, G, to będzie W, E, S, L, E, I. S, L, I. Dobra, to jest jakiś błąd. To zobaczymy. Na jaki poziom edukacji jesteś? Szkoła podstawowa, niestety. Czym kierujesz się w życiu? To zależy od sytuacji, staram się iść zarówno za głosem serca, jak i rozumu. Co dla Ciebie najważniejsze? Nauka, rodzina, marzenia, miłość. W sumie to nic, ale dajmy, że rodzina. Trzymasz się zasad? Oczywiście. Jeżeli mi odpowiadają, to tak. Kim na pewno nie mógłby się zaprzyjaźnić z osobą, które... Miałem w sumie zabiła człowieka. Jak najczęściej spędzasz wolny czas? Kontaktując się ze znajomymi, media albo zresztą spędzam go w inny czas, bo różnie. Masz poczucie humoru? I to jakie? Ja potrafię zmienić w żart każdą sytuację. I to jest prawda. Wierzysz w magię? Trochę wierzę, trochę nie. Trudno powiedzieć. Posiadasz własne zwierzę?
Tak, jest ona dosyć pospolita, bo powiem wam, że od najbliższego piątku będę miała kota. Dobrze kłamiesz? Raczej nie, moje kłamstwa są zbyt wiarygodne i to też jest prawda. W ilu procentach jesteś zadowolony ze swojego dotychczasowego życia? No damy tak od 50 do 75, jest kilka rzeczy, które mi w nim nie odpowiadają. Harry Potter, może, że twój list z Hogwartu wciąż się spóźnia, ale to właśnie w świecie magii jest twoje miejsce. W uniwersum wykreowanym przez J.K. Rowling poczułbyś się jak w domu, bo idealnie tam pasujesz. Co o tym sądzisz? Daj znać w komentarzu. A to i tak bym już Harry Potter, dobra. Więc jeszcze ostatni quiz i będzie koniec. Tu. O tak, który uczeń z Hogwartu przyniesie do twojej szkoły. To jest dobre. Jaka jest twoja szkoła? Spokojnie się w niej nie dzieje, a nawet jeśli to problem typu nie oddaj. O to. Jacy w większości są uczniowie uczęszczający do twojej szkoły? Tak, to. Jak w twojej szkole traktowani są nauczyciele? No tak, to. W sumie tak, to są najlepsi przyjaciele jakby, znaczy większość. Ważne też jest to, jak ty i twoi rówieśnicy czujecie się w szkole, jak traktowani są uczniowie. To. A tak, to tak, pupilków mają, no. Zależy od dnia. To, tak. Która szkoła jest twoim zdaniem lepsza? Magiczna szkoła. Co?
Sposób mam na samodzielne mniam.
No to akurat... Co Draco Malfoy? To właśnie Draco Malfoy zostanie nowym uczniem w twojej szkole. Najwyraźniej ojciec Ślizgona w końcu nie wytrzymał i postanowił przenieść syna do szkoły, w której nie ma Dumbledora, nawet jeśli oznacza to zwykłą mugolską podstawówkę czy liceum. Jak myślisz, czy Malfoy odnajdzie się wśród niemagów, których tak nienawidzi? Podziel się wynikiem w komentarzu. To by było ciężkie dla Malfoya. Tak. To było dla niego bardzo ciężkie, szczerze mówiąc. Dobra, więc to już koniec, więc papatki!